Rok 2022 był rokiem dobrym, jeśli chodzi o inwestycje drogowe. Dzisiaj znajdujemy się w Krynce na otwarciu inwestycji realizowanej przez Powiat Łukowski, ale współfinansowanej na zasadach wszystkim dobrze znanych, czyli połowę udziału własnego, 40% do tej inwestycji włożyła również Gmina Łuków, czyli całość 20% to środki z budżetu gminy. Zrealizowaliśmy również inne zadania. Zakończone zostało zadanie polegające na przebudowie drogi powiatowej między Łazami, Aleksandrowem, Suchocinem i do końca granic powiatu łukowskiego. Więc jeśli chodzi o te inwestycje, to co dalej? Dalej realizowaliśmy inwestycje wspólne z Zarządem Województwa Lubelskiego i oczywiście dużo inwestycji własnych, inwestycji drogowych. W tamtym roku zrealizowaliśmy, w 2022 zrealizowaliśmy zadania polegające na modernizacji dróg czy remoncie dróg w Krynce i w Zalesiu, dofinansowanych również z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Oprócz tego oczywiście inne, mniejsze zadania drogowe realizowane tylko z budżetu gminy. Także infrastruktura drogowa systematycznie poprawia się na terenie gminy. Mam nadzieję, że ten proces będzie trwał z dofinansowaniem, ale również zdaję sobie sprawę z tego, że wszystkich zadań nie uda nam się w stosunkowo szybkim czasie zrobić. Należy powiedzieć, że w ostatnich latach bardzo dużo środków zainwestowaliśmy i inwestujemy w budowę kanalizacji sanitarnej. To jest taki priorytet. Natomiast drogi oczywiście nie pozostawiamy ich samym sobie. Staramy się na bieżąco, tam gdzie jest najpilniejsza potrzeba, realizować te inwestycje. Przygotowujemy się oczywiście do składania wniosków. W roku 2023 złożyliśmy dwa wnioski do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na modernizację dróg w Szczygłach Górnych i w Jeziorach. No i tu trzeba powiedzieć, że niestety nie otrzymaliśmy dofinansowania, ale ponawiamy te wnioski w innych obszarach, w obszarach tak zwanych remontowych z naboru dodatkowego i będziemy również składać wnioski na rok 2024, ponawiając niektóre zadania. Po prostu mamy przygotowaną dokumentację, więc będziemy starali się uzyskać te środki. Reasumując, nie był to zły rok. Zawsze można powiedzieć, że mógłby być lepszy, mówię o 22. 23 to inwestycje w toku, inwestycje, na które podpisaliśmy umowy i one będą realizowane, czy to do końca roku 2023, czy nawet z przełożeniem na 24. Więc infrastruktura drogowa będzie się systematycznie poprawiać.